No dzisiaj, słuchajcie, wtaczam się w dosłownym słowa tego znaczeniu, wtaczam się <clears throat> do mojego warsztatu. Zrobiłem tutaj trochę miejsca, więc w końcu mogę Wam przedstawić tę oto maszynę. Ją widzieliście w użyciu, ale nie widzieliście jeszcze filmu tylko o niej. Więc dzisiaj znowu to naprawiam. Maszyna C3 31 firmy Felder z linii Hammer, czyli najmniejsza, najbardziej kompaktowa maszyna kombinowana, w sumie nawet jaką ja tutaj miałem u siebie. Zapraszam na film. Paleciaka na razie tutaj jeszcze zostawię, bo za chwilę tą maszynę trochę poobracam, pokażę Wam ją z każdej strony i w każdej z możliwych funkcji. Jest ich 5. Mamy oczywiście pilarkę ze stołem formatowym, z podcinaczem, jest frezarka dolnowrzecionowa, jest strugarka w dwóch opcjach, czyli wyrówniarka i grubościówka, i jest możliwość jeszcze zrobienia z tamtej strony użycia dodatkowego stolika i mamy wtedy wiertarkę poziomą. Faktycznie, słuchajcie, pierwsze co się może rzucać w oczy, ja może od razu tą maszynę obrócę, a co? To, co na pewno rzuca się w oczy, to kompaktowe rozmiary tej maszyny, bo faktycznie to jest maleństwo. No to jest maleństwo, które aż trudno uwierzyć, słuchajcie, jak te wszystkie 5 opcji zostały tutaj wciśnięte do tego maleństwa, ale udało się. <laughs> Dla tych, którzy nie wiedzą, firma Felder w sumie rozpoczęła swoją działalność od maszyn właśnie kombinowanych, więc na tych maszynach na pewno zęby zjedli i to, co tutaj widzicie, to jest maszyna naprawdę bardzo, bardzo przemyślana. Jak przemyślana, to zaraz Wam pokażę. Obrócę tą maszynę w tą stronę i zaczniemy może od funkcji pilarki. Już tutaj trochę pokombinuję, żeby się lepiej ustawić, żeby było więcej miejsca. Tak chyba będzie dobrze. Maszynę na dół i ok. Tutaj jeszcze jest przykładnica do frezarki, to też na bok. I tu na stole leży jeszcze jedna rzecz, czyli przykładnica poprzeczna. Mogę od razu to założyć.
Tak, no i teraz mamy już komplet. Silnik o mocy 3 kW, w standardzie zasilanie trzyfazowe, ale jest też opcja jednofazowego, więc jeśli ktoś nie ma siły tak zwanej, więc można zamówić na 230 V. Maksymalna średnica tarczy to 315 mm. W tym momencie jest taka założona, co przekłada się na maksymalną wysokość cięcia przy 90 stopniach 105 mm. Oczywiście wtedy trzeba zdjąć osłonę, która tutaj jest mocowana na klinie. Tak. Kawał tarczy. Zauważcie, że 315 była również maksymalną tarczą przy mojej największej maszynie, więc 103 mm na wysokość cięcia to przy tak niewielkiej maszynie to naprawdę jest niezły wynik. Oczywiście można założyć mniejszą tarczę, czyli na przykład 250. Wtedy będziemy mogli skorzystać z podcinacza bez wyrwaniowe rozcinanie płyty, bez wyszczerbień. Oczywiście jest możliwe tylko właśnie przy użyciu podcinacza, więc wtedy zmieniamy tarczę i pracujemy na mniejszej średnicy, ale wraz z podcinaczem. Oczywiście możemy chować tarczę zupełnie pod stół, po to, aby pracować przy frezarce, wtedy tarcza musi być schowana. No i kolejną na pewno dobrą wiadomością jest to, że tarczę można pochylać. To ja na razie to może zamocuję. Albo nie, dobra. Tarczę można pochylać o 45 stopni. Tutaj jest drugie pokrętło do pochylania tarczy. Pochylanie jest bezstopniowe, więc tutaj jak ustawimy dokładnie, tak będziemy dokładnie cieli. Przejdziemy do kolejnej ważnej rzeczy, czyli przykładnicy równoległej. W tym momencie widzicie, przykładnica jest pochylona, czy też położona na płasko, dzięki czemu mogę oczywiście rozcinać, przykładnicę mogę przysuwać bliżej tarczy, ona wtedy nie zostanie uszkodzona. Bez problemu również tutaj możecie pracować z osłoną, ale w razie czego, jeśli rozcinamy elementy wyższe czy też szersze, wtedy oczywiście przykładnicę stawiamy do pionu, luzujemy, przesuwamy i mocujemy z powrotem.
Tak. I przykładnica zamocowana. Przykładnica daje nam możliwość rozcinania równoległego do tarczy do szerokości 700 mm. Oczywiście przykładnica jest wykonana z profilu aluminiowego, więc mamy dobre trzymanie tego materiału na całej długości cięcia. Kolejna rzecz, oczywiście bardzo ważna przy pilarkach, czyli stół formatowy. Tutaj stół formatowy ma długość 95 mm. Sam profil stołu formatowego jest wykonany w technologii plastra miodu, czyli jest naprawdę gęsto użebrowany w środku. Nie ma więc tutaj mowy o jakichś ugięciach czy skręceniach samego stołu. I samo łoże, po którym jeździ ten stół formatowy, to jest również kawał aluminium, ale tutaj w tych rowkach są wciśnięte listwy stalowe, dzięki czemu te łożyska, które jeżdżą pod stołem formatowym, oczywiście mają kontakt jedynie z tymi listwami stalowymi. No i kolejna rzecz ważna do pilarki, czyli przykładnica poprzeczna. Tutaj przykładnica poprzeczna, jak widzieliście na samym początku filmu, jest mocowana w tym dużym rowku teowym. Praktycznie wystarczy to wsunąć, całe mocowanie jest banalnie proste. Wsuwamy, lekko dokręcamy, tutaj jest taki ogranicznik tego kąta 90. Dokręcamy i to wszystko. Ta przykładnica, która tutaj jest, to jest 95 cm. Są też dłuższe, można jeszcze tutaj to rozszerzać poprzez takie wydłużane ramiona. Jeden element, jeden ogranicznik rozcinania. Mamy tutaj skalę 45 do minus 45 stopni, więc też w bardzo prosty i szybki sposób jesteśmy w stanie zmieniać ten kąt ustawienia tej przykładnicy. Przestawiamy minus 35, 35. Bardzo szybko jesteśmy w stanie to zrobić. A później oczywiście dla kąta 90 mamy ten zderzak i wracamy do tego ustawienia pierwotnego.
Długi, porządny profil, więc tutaj również nie powinno się dziać. Możemy spokojnie chwytać jakieś elementy rozcinane tutaj za pomocą docisków. Agregat podcinacza działa na tym samym silniku, co główna tarcza pilarska. Oczywiście kręci się w drugą stronę. Cała regulacja znajduje się tutaj. Wysokość przesuwamy lewo, prawo, ustawiamy tak jak potrzebujemy. I tutaj może jeszcze jedną rzecz pokażę, że przy tej maszynie bez problemu jesteśmy w stanie pracować, wykorzystać całą szerokość stołu. Czyli tutaj przesuwamy ten profil i praktycznie jesteśmy w stanie wykorzystać wtedy całą szerokość maszyny czy blatu maszyny. No i tutaj może jeszcze jedną rzecz Wam pokażę, jak już jesteśmy z tej strony. Zmiana tarczy tej głównej, czy też tarczy podcinacza. Tutaj przesuwamy tą osłonę. Równie dobrze możemy przesuwamy tą osłonę i wtedy dostajemy się zarówno do tarczy głównej, do tarczy podcinacza, czy też możemy też regulować klin, inspekcja maszyny w środku, wszystko po odsunięciu tej osłony. Osłona również ma taki wyłącznik krańcowy, który pilnuje i w tym momencie praktycznie maszyny nie uruchomimy, kiedy ta klapka jest odsunięta, a ten przełącznik jest przełączony. I lecimy do kolejnych funkcji maszyny, no bo tutaj jeszcze sporo jest do powiedzenia, a nie chciałbym Was zanudzić. Tarczę w takim razie w dół. Postawimy tylko agregat do pionu. Tarcza w dół. I tutaj mi się już przypomniało coś kolejnego. Jest jeszcze opcja mocowania zamiast tarcz pilarskich frezów do wręgowania, ale to jest opcja i trzeba pamiętać, że taką decyzję należy podjąć przed zamówieniem maszyny, ponieważ później już nie można tego tutaj dołożyć. Ok, w takim razie frezarka. Frezarka znajduje się tutaj oczywiście. Tutaj mamy kolejne kółko do kręcenia. Podnosimy wrzeciono. Wrzeciono wyjeżdża. Zaraz wyciągniemy jeszcze te kółka. Średnica standardowa to 30 mm.
No, trochę trzeba się nakręcić. Dobra, jest na górze. I standardowo tutaj można zamocować frezy o średnicy 220 mm. Jest tutaj naprawdę sporo opcji, ponieważ począwszy od zmiany średnicy trzpienia na 35 czy na 50 mm, poprzez większe osłony. Ja tutaj od razu przyniosę osłonę, które mocujemy oczywiście w tym miejscu. Dobrze. Osłona ta oczywiście ma dwa aluminiowe prowadzenia materiału w czasie frezowania, ale dokręcone. Ok, jest wszystko tutaj ustawione. Sama osłona również jest w kilku wariantach. To jest najprostsza, jest jeszcze system nastawczy multi. On różni się tym, że osłona zawsze ląduje równolegle do stołu formatowego i do jakby brzegu maszyny. Czyli nie można ustawić tego w ten sposób. Wtedy automatycznie ta osłona ląduje w odpowiednim miejscu. To jest opcja jakby najprostsza. Możemy oczywiście regulować tą osłoną, powiedzmy odbiorczą, od minus 5 do 25 mm możemy tutaj regulować, czyli wtedy przy frezowaniu regulujemy grubością zbioru. Co jeszcze? Oczywiście mamy 4 prędkości, 3000, 6, 8 i 10 tysięcy obrotów. Regulacji dokonujemy tam z boku. Wtedy trzeba zmienić oczywiście pasek na samych kołach pasowych. Jest również regulacja obrotów lewo-prawo, więc to jest kolejna funkcja, którą macie. Tak myślę, czy coś jeszcze Wam powiedzieć o frezarce. Jest jeszcze inna obudowa. Obudowa, która pozwala zamocować frezy o średnicy ma 230 czy 240 mm, więc dla wymagających jeszcze to można rozbudować. Sam stół oraz tutaj elementy środkowe, to wszystko jest wykonane z żeliwa maszynowego.
Wyjście 120 mm. Doskonałe zbieranie materiału. Tutaj praktycznie nie ma się ten materiał gdzie dostać niżej do korpusu, więc cały odbiór wiórów jest wykonany tylko tutaj, tylko górą. No i oczywiście ta obudowa, którą już znacie, ta osłona, dociska materiał zarówno z góry, jak i z boku dociska do przykładnic równoległych i wtedy ten materiał idzie doskonale do przodu. I to chyba wszystko, słuchajcie, odnośnie frezarki, tak myślę. Funkcje, nie wiem, frezowania, funkcję frezowania z łożyskiem, bo są jeszcze inne osłony, które pozwalają właśnie na pracę z łożyskiem, czy też zamiana frezów na trzpienie szlifierskie. Tutaj ta frezarka również może służyć doskonale jako szlifierka. To zobaczycie, słuchajcie, w kolejnym filmie, bo tutaj można opowiadać i opowiadać. Nie, jeszcze coś Wam powiem, co jest rzeczą bardzo ważną. To jest zastosowanie stołu formatowego właśnie przy frezarce. To jest zawsze według mnie zaleta plus przewaga maszyn kombinowanych, gdzie jest pilarka i frezarka w jednej maszynie. Tutaj stół formatowy zawsze możemy wykorzystać właśnie do pomocy przy pracy na frezarce, do czopowania, czy też do przesuwania nawet elementów jakichś cięższych. Kładziemy i wjeżdżamy sobie w frezarkę. Chcemy czopować, czyli pracować prostopadle do frezów. Mamy duże miejsce podparcia, łapiemy element zaciskami do przykładnicy i wchodzimy w materiał jak masło. Nic nie trzymamy ręcznie, wszystko wykonuje za nas stół. Dobra, to tyle, słuchajcie, z tej strony maszyny. Obracamy w takim razie i lecimy o grubościówce i wyrówniarce. Maszyna przestawiona i praktycznie od razu jest gotowa do pracy w funkcji wyrówniarki. Tutaj nic więcej nie trzeba robić. Tutaj jest taka osłona, która zabezpiecza do pracy. A na razie sobie tą osłonę odłożymy. I teraz tak, maszyna w tej opcji jest 30, 305 mm mamy do dyspozycji, czy 310. Blaty, które tutaj mamy do wyrówniarki, to jest 630 mm i na wejściu mamy 725 mm. Oczywiście widzicie te aluminiowe elementy tutaj z jednej i z drugiej strony. Do nich można dołączyć również Przedłużenia stolików, o tym trzeba pamiętać. No i oczywiście przydałaby się przykładnica. No i tutaj praktycznie całą zmianą funkcji maszyny z pilarki na wyrówniarkę to jest odkręcenie tej przykładnicy i przeniesienie tego na drugą stronę, na tamten profil. Zakładamy i maszyna gotowa do pracy. Tutaj osłona wału. Polecam, nie zdejmujcie, słuchajcie. Polecam stosować, jeśli chcecie chronić swoje oczy i palce. Przyzwyczajcie się do pracy właśnie z osłonami. Przykładnica jest długa, naprawdę długa. Oczywiście można ją pochylać pod kątem 45 stopni, również bezstopniowo. Czasami się przydaje to w pracach, które wymagają właśnie wyrównania elementu wykonanego na przykład na ucios. Więc możemy to pochylić i wtedy, luzując tutaj śruby, kładziemy tą przykładnicę na stół, żeby tutaj było to jak najniżej. I to wszystko chyba, jeśli chodzi o stoły. Również one są żeliwne. Są naprawdę grube i wykonane od spodu, to zaraz podniosę. Mają takie grube użebrowanie, więc to zapewnia sztywność tego materiału. I tutaj przechodzimy do kolejnej ważnej kwestii, czyli wału strugelskiego z nożami systemu Felder. Odeślę Was tutaj od razu do filmu, który wykonałem jakiś czas temu. Tam bardzo dokładnie omawiałem te noże. Dla tych, którzy nie próbowali pracować w tym systemie nożyków, spróbujcie. Albo znajdźcie maszynę, albo poproście handlowców Feldera, niech Wam pokażą gdzieś maszynę. Spróbujcie popracować na tych nożach. Naprawdę jestem przekonany, że miło się zdziwicie, jaka powierzchnia jest do uzyskania z tych noży. Nie ma siły, żebyście uzyskali tą samą jakość z grubych noży, takich bardzo tradycyjnych. Te noże mają wiele zalet. Jedną z zalet, którą ja doceniłem w pierwszej mojej maszynie z tymi nożami, jest brak ustawiania tego. Tutaj, kiedy wyszczerbiłem z jednej strony noże, obracałem na drugą, montowałem do wału, koniec. I wracałem do pracy. Żadnego ustawiania przy trzech nożach.
Przy tradycyjnych maszynach wiele razy zdarzyło mi się ustawiać noże, a później się okazuje, że jeden nożyk na przykład gdzieś wystaje. Trzeba znowu poprawiać, albo jeden nóż jest schowany. Zobaczcie, jak są głowice sześcionożowe. To jest po prostu masakra. Tutaj oczywiście tego ustawiania absolutnie nie ma. No i dobra. Mówiłem już o tym użebrowaniu stołów. Podnosimy, albo nie, przepraszam, jeszcze jedna rzecz. Ten element, czyli dźwignia regulacji grubości zbioru na wyrówniarce. Maksymalnie 4 mm. Robicie to bezstopniowo, również przesuwając tą dźwignię. O, teraz stół jest podniesiony. Podnosząc tą dźwignię lub opuszczając w dół, stół podawczy schodzi w górę lub w dół i to wszystko. Dobrze. Podnosimy w takim razie stół do góry. Ja tylko sprawdzę, czy przykładnica jest dobrze zaciśnięta, żeby nie rąbnęła. No i podnosimy stół do góry. Stół jest podnoszony, jak widzicie, jednocześnie. Dwie części są jakby połączone ze sobą. We wcześniejszych maszynach było to robione raz jedną część stołu, raz drugą. Oczom naszym pokazuje się oczywiście wał i osłona, która jest jednocześnie osłoną do pracy przy wyrówniarce, tak jak było poprzednio, i do pracy przy grubościówce. Tutaj są od razu krańcówki, które wyłączą maszynę, jeśli gdziekolwiek ta osłona będzie nie w tej pozycji, która być powinna. I macie też od razu taką dużą żółtą naklejkę 170 mm minimum. Musi być stół obniżony w dół, aby tą osłonę można było podnieść. No i przechodzimy do opcji grubościówki. Grubościówka maksymalna wysokość zbioru to 225 mm, więc praktycznie, słuchajcie, takie blochy możecie wrzucać w tą maszynę. Jest oczywiście posuw mechaniczny 6 metrów na minutę, więc do pracy w jedną osobę to jest aż nadto. Sama regulacja jest oczywiście na korbkę. Jest wersja taka tworzywowa, jest również wersja aluminiowa, którą ja mam pozakładane w innych maszynach. Tam macie zegar wskazówkowy, który naprawdę doskonale jesteście w stanie ustawić grubość zbioru spokojnie do 0,1 mm. Bez żadnego problemu jesteście w stanie tą grubość zbioru ustawiać.
Również jest możliwość podłączenia, przyczepienia tam na wyjściu przedłużenia stołów 400 mm lub 800 mm, więc ten element, który będzie wychodził, jeśli pracujecie samodzielnie, nie będzie Wam gdzieś spadał na ziemię. Warto to również tam przykręcić. I to chyba wszystko odnośnie wyrówniarki. No i tutaj grubościówki, sorry. I tutaj kolejne miejsce, które widzicie. Jest możliwość zamontowania tutaj uchwytu do wiertarki poziomej i to będzie wtedy piątą funkcją tej maszyny. Jeśli ktoś potrzebuje, również to są takie stoliki jezdne, wtedy podjeżdżacie tym stolikiem. Dobrze z tej funkcji maszyny skorzystać. Kto nie pracował na wiertarkach poziomych, tam nie ma praktycznie bić, słuchajcie, na narzędziach, na wiertłach czy na frezach. Jest to tak blisko chwycone do wrzeciona i do łożyska, że bicia, mówię, praktycznie nie ma. Jesteście w stanie zrobić bardzo czyste odwierty, czy też frezowania. Oglądam tak maszynę jeszcze, słuchajcie, dookoła i tutaj naprawdę mógłbym o niej opowiadać i opowiadać, ale nie chcę jakoś przedłużać bardzo tego filmu. Jeśli miałbym podsumować tą maszynę w kilku zdaniach, to myślę, że podsumowałbym następująco, iż jest to maszyna dedykowana dla osób, które są ograniczone powierzchnią, gdzie ta maszyna ma trafić docelowo, ale też dedykowana jest dla osób, które, już nie hałasuje, dedykowana dla osób, które nie chcą iść na kompromisy, jeśli chodzi o jakość prac, która taka maszyna będzie miała wykonywać. Tutaj jest to jakby mniejszy faktycznie model maszyn takich profesjonalnych, ale wykonana w fabryce w Austrii, dokładnie przez firmę, która się specjalizuje w tym. Wszelkie normy europejskie, czy też wyśrubowane normy niemieckie odnośnie bezpieczeństwa pracy na takich maszynach, wszystko tutaj jest zapewnione, więc mówię, jest to mikromaszyna naprawdę do bardzo dokładnej pracy. I to chyba, słuchajcie, wszystko. Jeśli macie pytania, śmiało piszcie, postaram się odpowiedzieć. Myślę, że tych maszyn już troszeczkę u nas widzieliście i mówię, o tych maszynach mógłbym opowiadać, opowiadać, albo zamiast opowiadać, zrobić na nich jakąś kolejną realizację, prawda? To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia już wkrótce. Cześć!